Dostał jakiejś skrętnicy szyjnej, zobaczcie, nie? O, w dupsko. No i witam was bardzo serdecznie z tej strony Aien, a to jest kolejny odcinek ze Sniper Elite V2. Kolejna misja. W takim zajebistym polu. Normalnie będziemy się zaraz tutaj strzelali z Ruskami. O. Porozglądamy się po budynkach, czy nie ma jakichś jeszcze snajperów. O, siema. Właśnie o tobie mówię. Wszystkich sobie oznaczymy i będziemy rozpierdalać. Oni usłyszą, jak strzela do tamtego snajpera. Trudno, muszę cię zabić, śmieciu, jako pierwszego. Prosto w oko czy nie w oko? Zobaczymy. Leci. Jeb, nie no, czacha. Ale też spoko. Motherfucker. No ja nie trafię. No. No, ładnie trafię. Tak na styk. Teraz bierzemy sobie następnego snajpera. Żeby mnie tutaj nie strzelał. No. Już nam nie będzie przeszkadzał. Pan też już nie będzie przeszkadzał. A pan się za bardzo rusza. U. Ale to chyba będą wszyscy. Więc lecimy sobie tutaj dalej. U, no spokojnie. Co mnie tak czasami ścina? I ostatnio mnie tutaj dręczy. Jakieś mikrościny, ale to nieważne. Nie robię jakieś... Nie wiem, może tam gdzieś są nasze butelki? Ty gnoju! Quickscope, zobaczymy, jak wyszedł. U, żuchwa. A gdzieś to był kolega przecież. Wow! Steam mi się włączył. Cholera. Ja nie trafiłem. Cholera. A, przeładujmy sobie. Ale widzę, ammo też nie mamy jakieś super dużo. O, to jest pan, który dostał w ryj. Tu ma granat. Kurde, w granaty mogłem strzelać. Wow. One też się wysadzają. Ich, w sensie. Dobra. Tutaj miałem iść, czy nie tutaj? Nic tu nie ma. Też nic nie ma. To nie tutaj? Nie ma gdzieś golda może?
Bo tu nic nie ma, chyba źle poszedłem. Chyba nie ma. A najwyżej pewnie nagrałem i jak będzie widać, to się będziecie ze mnie śmiać. Ja jestem ślepy. Nie, jaki z tym. Lecimy sobie dalej. Bo nam każą. Kuchenka. O! Tu mamy nasze złoto. No pięknie. Trochę ammo, fajnie. Mamy iść tam, dobra, śmigamy. Jak każą. Tu przyjdzie? <laughs> Tyle sobie pograli. Kurde. Pograli, pochodzili, śmiecie. Zapiżamy sobie dalej. No. Dobra, nie ma skradania się. <laughs> Ja ty gnoju. Ale czapa. Wysmarowane. Oklepane. Dostał w czachę. Koniec. Jakieś kraty, co to więzienie? Pełny zapas ammo. Oś kurde. Jestem szybszy niż jego myśli. <laughs> Kurde. A już prawie mnie miał. Chyba się poskradamy, bo sądzę, że jak jest jeden, to jest ich tutaj co najmniej kilku.
Что такое?
Nie wiem, czy wy też widzieliście, ale ja widziałem, jak trafiam go w ramię, a piszę trafienie w głowę.
Скоро к нам прибудет подкрепление. У нас потери. А потом мы возьмем Рейхстаг.
Oni są tępi, kurde. Widzi ciało? Nie no, kolega pewnie, wiecie, bo ruski to myślą, że tam wie, że kolega coś wypił za dużo pewnie, czy coś, nie? I tak leży. A ja tutaj sobie ładnie przechodzę i <laughs> wszystkich zabiję. Dobra, mamy jakąś snajperkę, co to jest? Mosin?
Mosin Nagant 1891-31.
A to przecież go chyba miałem przed chwilą.
Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle.
To chyba przez to, że wcześniej już testowałem tą misję. Hehehe. Jestem zły.
Gdzie mamy iść? Chyba mamy wrócić, stąd wyjść, kurde. Przeładujmy sobie. Co tak będziecie lać, kurde, czy czekacie na... O, czekacie na... O kurde. Snajpier. Ciebie zaznaczę, żebym cię... O. Nie patrz się na mnie. O, chodźcie, zrobimy dubla takiego. Będzie taki jep jep. Pół! Będzie leciało, zobaczcie, jaki będzie podwójny headshot, nie? Jeb, kurna. Prosto w nos. Co jest? Za metal też się liczy? Co jest, ty? <laughs> Widzieliście tego buga? To był chyba bug definitywny. Będzie gwiazdeczka? Nie wiem. Chyba nie. O. To był definitywny bug. Możecie, no sami zobaczycie, widzicie w to. Przeleciało przez metal i... No, <laughs> the fuck. Czemu wy macie takie nieskoordynowane ruchy? Grenade? O kurde, rykoszet był. Szmata. Teraz sobie Nie wiem, po prostu czasami za dużo chcę powiedzieć i za dużo myślę jednocześnie. Jest, bez wspomagania. Czułeczko. 223 metry. Gdzie ja tam mam iść do was? Na dół, tak? Gdzie jest zejście? Wow. Gdzie jest... O kurde! O, tu jest jakaś dziura. Dobra, jednego snajpera tam ściągnęliśmy, nie ma chyba więcej, co? Czy może są? Co tu jest? Jest tu coś? Halo? Mogę wskoczyć do wody? Nie mogę. Bo to by się wiązało ze śmiercią. Bo w takich grach się nie pływa. Uuu. Detonacja. Wyczuwam rozpierdol.
I to ostry. Schody ktoś tu rozwali. Wow! A co tu jest? Co tu jest? Ja wiem, że tu nie ma misia, ale... Ło, widzicie? O! Opłaca się exploring. Chociaż wiadomo, że i tak musimy iść do miejsca, gdzie każą. <gasps> Uj, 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 oj. Ciebie se pozbędziemy się. Już prawie mnie wykrył. Tamten... Chyba się nie... Co ty robisz, panie? Co ty robisz? Co ja robię? Dziwnie to wygląda, nie? Szmato. No nie, serio? No to mam przesrane. No wyrzuć go! O kurna. Nara. Ale to spieprzyłem. To po cichutku mogłem załatwić, no. Idioci. Heh. Ciota. Może ich tak podstępnie wykosimy. Jakoś tak szczwanie trzeba rzucić. Kogoś trafiłem. Damy radę? Pewnie, że damy. Tamten co robi? What the fuck? Co się dzieje? Dostał jakiejś skrętnicy szyjnej, zobaczcie, nie? O, w dupsko. I za dużo wypiłem. <laughs> O kurde. Super. Balam bomblem? Nie! Szmato! <laughs> Nie. Włączyłem telefon. I na pewno wibrowało. To jest takie chore, w ogóle bierzesz telefon, przykładasz do mikrofonu i on bzyczy. Czaicie to? To jest magia. Dobra, teraz postaramy się po cichu. Nasz breakdance'owiec. Śpiący.
<laughs> Nie, to nie miało tak wyglądać. Zjebałem znowu. Czemu ta mina wybuchła? O! Jezus Maria. Trzech! Tylko dwóch. Co za debile. Robimy BF-a. Już nie mamy granatów. Ale oni są trochę tępi. Jak widać. Typowe debile. Gdzie jesteś, mały śmieciu? Little motherfucker. Headshot. Mam lepszą broń, szmato. Patrzcie. Zrobiliśmy to w głośnym stylu. Ale rozwaliliśmy wszystkich. Jestem z siebie dumny normalnie. Tylko szkoda, że na to poszło chyba 4 granaty. Zsigały. Kurna! Możesz przestać. No nie! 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 <laughs> Tyle przegrać! Polska policja. Serio? Dobra, nie. Dobra, teraz już na poważnie.
Nie, wcale nie było słychać tego. <gasps> Co się dzieje? Co się stało? <laughs> Aha, teraz ten tutaj przyjdzie pewnie. Taki przyczajony ninja ze mnie. Headshot. Jak tu dużo jest w ogóle. Ale lecimy dalej. Może uda nam się to wygrać. Kurwa. Czy mi się zdaje? Czy ten debil rozdarł mordę i koledzy go nie słuchali? <laughs> O kurde, bez jaj. Chyba go nie lubili. To był Fuchs. Ale jaki? On się schylił, kurde, ale i tak headshot. Co, będziesz go macał teraz? Dobra. Super. Tam ci się nie przejmują, tamten też. Nie, nie, nie przejmuj się mną, ja tu tylko jestem takim cieniem. Mnie tu nie ma. Ja tu się tylko przeczołgam grzecznie. I proszę mnie zostawić w spokoju. Nie będę wam tutaj przeszkadzał. Ewentualnie jak dojdę do swojego celu. O kurwa. Dziękuję, że mogłem pomalować tą piękną szafkę. Dobra i koniec. Patrzcie, tak to się robi. Tak właśnie chciałem zrobić to od początku. Tylko mi przeszkodzono. Wow, co to był za headshot? Gościu aż chyba salto zrobił. I kolejna ściana pomalowana. Siema. Zasługujesz na przesłuchanie, tak, przeszukanie dupska. 2 za 1, szmaty. Hy, hy, hy.
U. Ziomeczku. Dostałeś w mordę. Dobra. Dobra. Wspinamy się. Zapierdzielamy tutaj ostro już, kurde. Wow, ścina. O! Wiedziałem, że będzie rozpierdol. Na to czekałem. Niech sobie wjadą te czołgi na ten piękny most. O, zrobił taki rozpierdol, że... O. Co? Rozjechali, co? Pere, pe, pe, pe. Co jest? Czyli, że mogę teraz na przykład strzelić, tak? Tylko że wtedy czołgi przeżyją. A ja chcę te czołgi rozpieprzyć może. Chcę być lepszy. Motherfucker. Dum, dur, dum, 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 dum. Jebut, i co teraz? Czołgi latają. Jakie wiksy. Cóż za efekty specjalne. Kurde. No i czołgi. Możecie sobie teraz popływać. Jolo. Ty nie masz granatów. Co teraz muszę was pozabijać? To jest takie łatwe, że aż nie wiem, czy konieczne. Dildos. Ale odleciał. Super. Chciałem to zrobić. Ha! Co będzie? Policzek. No ziomeczku. Widzę, kolega był chętniejszy. Przynajmniej się nie chował. Trzeba ich wszystkich szybko pozabijać. I łatwizna. Co tam trafić w taki punkcik? Kurde, z 200 metrów. No, 150. Nie mówcie, że mam teraz wracać. Oni tam byli. Jezu, jak szybko biegną.
Aha. A nie muszę tam wracać. Na szczęście. A to już teraz Niemcy się pojawiają, kurde. Ej, szmato! Zostaw mnie, bo mnie zabijesz. Tak, pomóż mu, pomóż koledze, pomóż koledze. No nie! Nie udało mi się, bo się nie zaczaiłem. Chciałem strzelić mu w granata, wiecie, żeby tak... Śmieciu. I co teraz? Zginiesz? Czy nie? Przeżył. O kurde, trafiłem go podczas ruchu. Ała. Bolało. A teraz lecimy sobie dalej. Kurde, jeden Amerykanin rozpieprza wszystkich po kolei. To trzeba być snajperem. Dobra, ten już leży. Ten by się dwóch nie udało na raz. Eliminacja słabo. Headshoty lepsze są. W sumie powinienem chyba eksplorować. Wysłowić nie mogę. Teren. Gdzie jest snajper? Wow, snajper, kurna, tu. Jeszcze lepsi są. No, mendo społeczna. Oła. No to sobie już nie pocelujesz, stary. Prawe oczko do wymiany. Super. No spierdzie... Drugi? Też chcesz? Dobra. Poszło za drugim razem. A temu chyba lewe oczko wypadło. Buteleczka. Mam takie ciśnienie, że trafić nie mogę. Dył. Już mam 5. Super. O ty szmato, w ruchu mnie trafiłeś? Ja czy trafię? Nie wiem. W czółeczko. Piąteczka. Jeszcze jakiś snajper? Serio? Jak ty do mnie strzelasz? Czemu strzelasz w ścianę? Co? Aż dwóch? To w sumie czterech snajperów. Ty będziesz czwarty.
B. Trafienie w głowę, 540 punktów, dziękuję, dobranoc, spierdzielamy stąd. Idziemy sobie dalej, gdzie mamy sobie iść tutaj? Jest! Chyba ukończyliśmy misję, panowie. I panie. Jeśli też jesteście. Oh, wreszcie wygraliśmy, 28 minuta już prawie. Ziomeczki, myślę, że was przemęczyłem dosyć bardzo. Prawie półgodzinny film. Zobaczymy, jak to potem jeszcze ewentualnie będę skracać. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Cześć.